Partnerami tego odcinka są Akademia Progres, kursy online w obszarze zarządzania jakością oraz optymalizacji procesów. Promotion V. Tworzymy i prowadzimy Twój firmowy kanał na YouTubie. Subskrybuj nasz kanał i wciśnij dzwoneczek, aby być na bieżąco z jego treściami. Linki do partnerów odcinka, naszych szkoleń oraz usług dostępne w opisie wideo. Dzień dobry, witam Cię z tej strony Daniel Lampart i dzisiaj porozmawiamy sobie o kolejnym, myślę, bardzo ciekawym temacie wynikającym z normy I S O dziewięć tysięcy jeden, który będzie dotyczył poniekąd doskonalenia. Natomiast będzie dotyczył doskonalenia pod kątem jego zaplanowania oraz zarządzania tym planem, co wynika poniekąd z punktu sześć trzy normy I S O dziewięć tysięcy jeden. Dlatego też dzisiaj postanowiłem, abyśmy sobie rozważyli, co, czego tak naprawdę ten punkt dotyczy, ponieważ wiele razy spotkałem się z pytaniem właściwie jak skutecznie zarządzać zmianą w systemie zarządzania jakością oraz jak to robić właśnie w kontekście punktu sześć trzy. Natomiast zanim przejdziemy sobie do merytoryki, do tematu, do zagłębienia się w nasz temat odcinka, to oczywiście nie mógłbym zapomnieć o tym, aby poprosić Cię o subskrybowanie kanału, jeżeli jeszcze tego nie robisz, a jeżeli treści związane z zarządzaniem jakością, normami I S O dziewięć tysięcy jeden oraz rodziną tych norm, z zakresem optymalizacji procesów, jeżeli ta tematyka Cię ciekawi, to na pewno warto subskrybować. Oczywiście w linkach poniżej tego wideo w opisie znajdziesz również dostęp do naszych darmowych webinarów, naszych kursów oraz usług. Natomiast przechodząc już do meritum, czyli tak naprawdę do omówienia punktu sześć trzy, ale nie tylko, ponieważ wskażę Ci tak naprawdę, z czym warto punkt sześć trzy normy I S O dziewięć tysięcy jeden połączyć i właściwie jak skutecznie tą zmianą w systemie zarządzać. Na początku możemy sobie zadać pytanie, po co właściwie zmiany w systemie? Oczywiście kluczowe jest, aby system zarządzania był rozwijany, aby nie stał on w miejscu, nie był tylko na papierze. Natomiast dobrze utrzymywany i prowadzony system powinien żyć, co wynika nawet z wymagań normy. Przecież norma w wielu obszarach wskazuje nam na o, wręcz obowiązkowe cykliczne działania, które mają za zadanie zgodnie z podejściem P D C A dotyczyć właśnie weryfikacji systemu, doskonalenia tego systemu, planowania i wdrożenia. Więc tak naprawdę, jeżeli udaje Ci się swój system prowadzić w ten sposób, aby on co chwilę był zmieniany, to bardzo dobrze, ponieważ to oznacza, że on się sam w sobie dzięki jemu, jego prowadzeniu doskonali. Natomiast o tym sobie powiemy, na podstawie czego on się również powinien doskonalić. Z drugiej strony patrząc, jeżeli nie zmieniasz, to nie tylko się cofasz, ale jestem w stanie śmiało stwierdzić, że błędnie utrzymujesz swój system zarządzania jakością. Ponieważ tak jak już wspomniałem, przecież mamy w wielu obszarach normy wręcz wskazane pewne działania cykliczne oraz to, co powinno z nich wynikać. Więc ja osobiście nie wyobrażam sobie systemu, który nie jest zmieniany i nie jest doskonalony, ponieważ sam system w sobie nas do tego zmusza. Więc nawiązując do tego, że sam system nas zmusza, to określmy sobie właściwie, na podstawie czego my te zmiany możemy dokonywać, co może być źródłem zmian, ponieważ tutaj mamy wiele różnych elementów. Na początku musimy sobie wyjaśnić, że zmiana może być reaktywna lub proaktywna. Zaczynając od tych zmian reaktywnych, czyli tych, które wynikają z czegoś, oczywiście mamy tutaj kilka narzędzi wskazanych w samej normie I S O dziewięć tysięcy jeden. Pierwszym z nich jest choćby nadzór i zarządzanie niezgodnościami. Niezgodność może być ogólnie rzecz mówiąc operacyjna, czyli błąd w naszych procesach operacyjnych. To może być niezgodność wynikająca z reklamacji, niezgodność audytowa, więc tak naprawdę doskonalenie reaktywne polega na tym, że dostajemy jakiś impuls w formie niezgodności i na tej podstawie dokonujemy zmian i realizujemy działania doskonalące. Oczywiście ważne jest, aby również podchodzić do zmian proaktywnie, ponieważ to proaktywne zmiany zapewniają nam tak naprawdę, można powiedzieć, bezbolesny rozwój systemu, ponieważ jeżeli mamy zmianę reaktywną, choćby wynikającą z reklamacji, no to na pewno niestety, choćby wizerunkowo, gdzieś tam u naszego klienta już ucierpieliśmy. Dlatego też nie jest to taka bezinwazyjna zmiana, tylko wynikająca z czegoś, aczkolwiek ja zawsze stosuję takie podejście, że każda niezgodność jest dobrym elementem, każdy problem jest dobry z tego względu, że właśnie pozwala nam identyfikować jakiś błąd, jakiś słaby punkt i na tej podstawie się doskonalić. Natomiast wracając do zmian proaktywnych. Tutaj znów norma w kilku elementach, w kilku punktach podpowiada nam, jak takie zmiany proaktywne realizować, choćby zaczynając od punktu sześć jeden normy, czyli zarządzanie ryzykiem i szansami. Jest to typowe działanie proaktywne, czyli my proaktywnie identyfikujemy ryzyka dla naszych procesów oraz możliwości, czyli szanse. I na tej podstawie możemy opracować działania doskonalące, elementy rozwijające nasz system, czyli tak zwane działania zapobiegawcze. Kolejnym elementem jest oczywiście punkt sześć dwa normy I S O dziewięć tysięcy jeden, czyli cele. To również jest element rozwoju proaktywnego. My planujemy sobie jakiś cel, planujemy sobie to, co my chcemy osiągnąć, a w stosunku do tego wdrażamy odpowiednie działania, odpowiednie zmiany, czyli znów mamy proaktywne działanie. Trzeci element wynikający też z samej normy, czyli punkt dziewięć trzy, przegląd zarządzania. Również analizując możliwości naszego systemu, analizując zasoby, potrzeby rynkowe, podczas takiego przeglądu zarządzania możemy zaplanować wiele proaktywnych zmian. Tutaj mogę Ci nadmienić już taki pomysł w zakresie optymalizacji swojego systemu. Warto połączyć ze sobą wymaganie punktu dziewięć trzy, czyli przegląd zarządzania, i sześć dwa, czyli planowanie celów, i podczas przeglądu zarządzania planować od razu cele jakościowe. Dzięki temu spełniamy wymagania tych dwóch punktów, ale to tak na marginesie. Wracając do planowania zmian, czyli można też powiedzieć zarządzania projektem. Sama norma odnosi się do tego w punkcie sześć trzy, czyli w punkcie, który dotyczy właśnie, można mówiąc ogólnie powiedzieć, zarządzania projektem zmiany. Oczywiście ten punkt dotyczy zmiany w kontekście punktu cztery cztery, czyli naszego podejścia procesowego, zarządzania procesami, ale też całego systemu zarządzania jakością. Ważne jest, aby realizując jakikolwiek projekt zmiany, jakikolwiek projekt doskonalenia, właśnie oprzeć się na tym punkcie sześć trzy, czyli określić po pierwsze cel naszej zmiany, czyli w co my celujemy, co nasza zmiana ma nam dać, co my dzięki temu możemy osiągnąć. Dodatkowo musimy oczywiście zaplanować zasoby. Jest to jeden z najbardziej kluczowych etapów zarządzania zmianą, ponieważ będzie on wpływał na każde inne etapy. Dlatego też musimy na tym już etapie określić, jakie zasoby finansowe, jakie zasoby czasowe, jakie zasoby ludzkie my potrzebujemy. Kolejny element to również powinniśmy zaplanować ewentualną relokację odpowiedzialności, jeżeli taka podczas tej zmiany lub w jej wyniku nastąpi. No i czwarty bardzo ważny element to już na tym etapie wstępnym zarządzania projektem, planowania projektu, powinniśmy określić, w jaki sposób ta zmiana wpłynie na nasz system zarządzania jakością i jakie my zmiany systemowe lub na przykład zmiany dokumentacyjne powinniśmy również w tym kontekście zaplanować. Wiele osób nie wie lub wiele osób, które utrzymują systemy zarządzania jakością, w ten sposób do tego nie podchodzi. Natomiast warto punkt sześć trzy połączyć z, punkt, z wymaganiami punktu sześć dwa dwa. Dlaczego? Ponieważ punkt sześć dwa dwa mówi nam bardzo precyzyjnie, co my powinniśmy uwzględnić, planując zmiany, planując osiągnięcie celów, ponieważ powiedzieliśmy sobie, że pierwszym wymaganiem punktu sześć trzy jest określenie celu zmiany. Ale jak samą zmianą już, już zarządzać? Możemy właśnie się oprzeć na punkcie sześć dwa dwa, czyli po pierwsze ustalić, co ma być zrobione, jak ma to być zrobione, czyli konkretne kroki w projekcie, które musimy wykonać, kto odpowiada za konkretny etap zmiany, jaki ma być wynik tej zmiany, do kiedy ona ma zostać zrealizowana oraz, bardzo ważne, w jaki sposób my będziemy oceniać jej wynik. Jak widzisz, łącząc punkt sześć trzy i sześć dwa dwa, możesz w bardzo precyzyjny sposób zarządzać projektem doskonalenia. Jeszcze innym narzędziem, który pozwala zarządzać świetnie projektami, natomiast stricte już projektami doskonalącymi, ale też świetnie sprawdza się w zarządzaniu niezgodnościami, jest to oczywiście mój ulubiony CAPA Plan, czyli narzędzie, które służy, matryca, która służy do dokumentowania zarówno działań odnoszących się do niezgodności, ale też dokumentowania i planowania działań korygujących, korekcyjnych, ale też zapobiegawczych. Dlatego też CAPA Plan jest również świetnym narzędziem do zarządzania zmianami i projektami, aczkolwiek pod kątem niezgodności. Spotkałem się też z tak zmodyfikowanymi CAPA Planami, które świetnie pozwalały doskonalić też inne projekty niezwiązane z niezgodnościami. Mam nadzieję, że to, co Ci przekazałem w tym odcinku, będziesz mógł teraz wykorzystać i jeszcze lepiej zarządzać zmianami w swoim systemie zarządzania jakością i jeszcze lepiej ten system rozwijać i optymalizować. Jeżeli ten odcinek się, Ci się podobał, to oczywiście zachęcam, aby zostawić łapkę w górę pod tym wideo, a jeżeli nie subskrybujesz jeszcze naszego kanału, to jest to najlepszy moment, aby to zrobić. Dzięki za poświęcony czas i do zobaczenia w kolejnym wideo.